To mógł robić?
Nie mam pojęcia.
Też nie kojarzę, nie powiem. Ale zdjęcia też robił Andrzej Kisiel, nie?
No tak, no ale te zdjęcia są wielkości paczki zapałek.
Z tego co pamiętam. No, no tak.
Także to nawet nie można...
Zaraz zacznijmy od tego.
Nie widać na tym zdjęciu, że są dwa brankardy czy jeden długi. Śpisz?
Nie. Marian, śpisz?
Nawet betonowe były podkłady na boku.
Proszę?
To były betonowe podkłady na boku.
Tak.
Czy też były wyrzucane?
No te wszystkie, co tu jest, to są betonowe, to robiliśmy tutaj, nie?
Mhm. Ale to są nowe, czy?
Nie, ściągane, tylko ja dokładnie nie pamiętam skąd. Nie orientuję się już teraz. To były dwa razy woziliśmy.
Mhm.
Raz wymieniliśmy, to w lato było. W jednym miesiącu chyba jeden wymieniliśmy tutaj odcinek, później drugi, nie?
Mhm. No, no.
No nie powiem, lekkie nie są.
No tak.
A. U nas i tak towarowych nie będzie, to...
Raczej nie.
No wątpię. Może cud się zdarzy. Jak lotnisko otworzą.
Ale ładownia i tak widziałem dzisiaj, że tory są rozkręcone do ładowni. I do jednej, i do drugiej.
Tam już nie ma ładowni. Tam już nawet nie ma. Już nie ma na przypomnę.
Miejsce jest.
Nic nie ma. Jest, ale tam już nic nie ma. Tam chyba nawet torów nie ma, z tego co pamiętam.
No właśnie torów nie ma.
No. Rozbierali. Ja widziałem, jak jeszcze cysterny stały, to rozbierali. Porozbierane wszystko było. Cieli. Palnikami wszystko.
Ale to kolej PKP, znaczy PKP.
Nic. Wszystko cieli, jak się tylko patrzyło. A szkoda było patrzeć, jak cieli, no ale... Ich było.
No ich.
No. Chcieli to cieli. Mówię, jakim kosztem, nie?
No.
No. A ile liksów poszło?
To prawda, ale one były wypatroszone, także.
Ile pocięli? Ale jakby PKP się postarało, to by były do dzisiaj.
No tak.
No.
Przecież początkowo był stróż na lokomotywowni.
No. No.
Przecież te tabliczki to wiadomo, kto zawinął, nie? Jak ktoś był zainteresowany bardzo, to płaciło się i miało się tabliczki.
To sobie wziął na pamiątkę. No tak.
Ten właśnie Przemek opowiadał, no. Tak robili. Aby tylko kasę pozyskać.
A w końcu jaki w końcu macie numer boczny czy tego LX-a? To jest 7, 7, 6?
Nie wiem.
Bo jest błąd.
On przyjechał do nas bez tabliczek, nie?
Bez tabliczek, tylko
Bez tabliczek przyjechał.
Przyjechał. Ale też w ogóle potem coś Przemek mówił, że generalnie one w ogóle w dokumentacji
jest błąd. Jest zakręcony.
Nie mają w ogóle?
nie zgadzają się numery,
No właśnie.
No właśnie, bo
ponieważ o identycznych numerach jeździ w Gryficach. I to jest coś pokiełbaszone.
coś jest po prostu, coś jest nie tak. Coś musiało być namieszane i do porządku.
Bo 7.1 jest w Gryficach i on do tej pory istnieje.
No właśnie.
Teraz taką fajną stronkę wynalazłem naszej kolei, jeszcze za czasów PKP.
Mhm.
A takiej na Pikaście, nie? To znalazłem. To koleś zdjęcia takie ma, że jeszcze no LX-y były, MBX-y, mbxd1 oczywiście jeszcze rozebrane, ale był.
Mhm. To ładnie.
I taki mnie wagon zastanowił, taki coś tak jakby, nie wiem, może to była doczepa do drezyny. Taki mały wagon na dwóch osiach, tak jakby coś jak węglarka.
Mhm.
Podobne. No to też mnie to zadziwiło, tak patrzę, co to jest. Ale jeszcze za czasów, jak było, mówię, za czasów PKP, to tam było.
Mhm.
Jezus, już jest na przejeździe.
Co?
Już.
Co? Przepraszam.
O. To właśnie tacy są. Tacy właśnie są.